U kurczaki, ale się te 10 najsilniejszych skilli w LoLu obejrzało. A ile kciuków zostawiliście? No w każdym razie w tamtym filmie mówiłem wam o tym, że jeżeli będziecie chcieli, zrobię wam odwrotne zestawienie i patrząc na to, co się z tamtym filmem stało, w sensie jak się odebrał, wnioskuję, że chyba chcecie. Zatem witajcie moi drodzy, ja jestem Topvec, a dziś przedstawię wam listę 10 najsłabszych umiejętności w League of Legends pod kątem lorowym. Okej, najpierw kilka słów wyjaśnień, jakie umiejętności brałem pod uwagę, a jakie nie. Przede wszystkim nie rozważałem wszystkich pasywek, są one na tyle trudne do rozstrzygnięcia, że zdecydowałem sobie je po prostu odpuścić. Druga rzecz to taka, że brałem umiejętności, które gdzieś tam lorowo idzie w większy lub mniejszy sposób wytłumaczyć i wyjaśnić. Choć nie tylko lorowo, ale też logicznie. Więc na przykład R Ashki brałem pod uwagę, gdyż strzelając z łuku Ashe korzysta niejako z mocy Anivii, ale już tarczy Jarvana IV nie, bo raz, że trochę to nielogiczne, aby wojownik coś takiego potrafił zrobić, jak również w lore takiej sytuacji nie uświadczymy. Czy nie brałem pod uwagę W Fiory, gdyż raczej nie mogłaby ona zablokować sunącej przeciwko niej gwiazdy stworzonej przez Aurelion Sola. A zatem zacznijmy.
Nie upuść mnie! Nie upuść mnie!
Tutaj być może będziecie zdziwieni. 10. miejsce i Q Yuumi. Generalnie to przez jakiś czas starałem się rozgryźć, czy to Yuumi, czy książka wystrzeliwuje Q, ale riotowa animacja nie za bardzo była mi w tym pomocna. Rozkminiałem to dlatego, że fakt pochodzenia tej umiejętności ma znaczenie pod kątem dzisiejszego materiału. W sensie Yuumi jest yordlową magiczną kotką, a Księga Wrót Nory, no z tego co wiemy, nie jest książką taką stricte ofensywną, a zawierającą portale i przejścia do wszystkich lub prawie wszystkich, gdyż wiemy, że chociażby strona z miejscem, gdzie udała się Nora, została wyrwana, portali yordlowych i książka nie ma w sobie magii ofensywnej. Niemniej w grze Yuumi może, jak ja to lubię mówić, strzelać ze swojej księgi. Taki wiecie, Rambo w wersji mola książkowego. Jednakże nawet jeżeli Yuumi byłaby w stanie taką magię z książki wykrzesać, ona sama w sobie nie jest aż tak magicznie silną bohaterką, jak również książka de facto nie do tego służy.
To ma być cywilizacja?
Myślę, że to kolejne zaskoczenie. Super umiejętność Nidalki, czyli zmiana w pumę lub w inną przedstawicielkę rasy kotowatych, w zależności od skina. Wydaje się, że zmiana w wielkiego drapieżnego kota jest całkiem silną umiejętnością. No nikt chyba nie chciałby się z taką Dzidalą spotkać w tej postaci. Niestety na tle potężnych magów, boskich istot, aspektów, darkinów, legendarnych wojowników, demonów, magicznych jordli, potworów z pustki, wastajów, wastaj Shairei, tytanów, przywódców golemów czy kawałków magicznej twierdzy, zamiana w nawet dużego kota wydaje się być po prostu błahostką.
Rozmiar nie ma znaczenia.
Ósme miejsce Timoś. No cóż, słodki jordluś z meloplujką, technicznie nazywaną dmuchawką, jakiegoś porażającego arsenału no nie posiada. Jego dmuchaweczka jest na strzałki, a nie pociski przeciwczołgowe, zatem patrząc na oręż innych bohaterów wydaje się to nieco nawet zabawne. Niemniej Teemo zatruwa swoje strzałki specjalnymi specyfikami z dżungli Kumungu, znajdującej się na południe od miasta Piltover Zone, dwumiasta powinienem powiedzieć, i tak pewnie zakręciłoby ci się w głowie albo stało się coś gorszego po otrzymaniu w czoło takiej strzałki, wszak Teemo jest jedną z legend Bandle City i tamtejszych jednostek, jednakże owe strzałki same w sobie nie wydają się być jakimś potężnym orężem. Plus wiemy, jak wyglądają te misje jordlowe, przynajmniej w przypadku Tristany i Lulu, gdzie na przykład Lulu w sytuacji, gdy opadł jej kapelusz na oczy, stwierdziła, że nagle oślepła. I z tej strasznej rzeczy uratowała ją Tristana, podnosząc jej kapelusz do góry.
Mam cię!
Siódemeczka to Etwitcha. W zasadzie to można by tutaj dziubnąć cały skill kit twitchowy, bo o ile w grze, gdy złożysz już te trzy przedmioty na szczurka zarazy i odpalisz Erkę, to przeciwna drużyna topi się pod naporem twoich autoataków, to w lore fakt faktem aż tak dużo o nim nie wiadomo, ale jest on po prostu zmutowanym szczurem z kuszą, a to tak jak przy wyliczance aspektów Darkinów czy wojowników nie jest czymś silnym, czy nawet specjalnie nadzwyczajnym.
Jakie duszki mi...
Okej, Lilia. Niektórzy podają, że jest to duch. Ja się z tym, no nie do końca zgadzam. To jelonek, po prostu. Podobny do rasy Vastai Shairei, gdyż tak śniące drzewo sobie ją wyobrażało i dlatego jest do przedstawicieli tej rasy po prostu podobna. Jak chociażby podobna do Neeko, gdyż ona jest właśnie Vastai Shairei.
Niemniej w świecie ligi Lilia jest bardzo płochliwą i bojącą się prawie wszystkiego istotką, której celem jest pomaganie ludziom śnić i zbieranie ich snów, tak aby śniące drzewo, które wydało ją na świat, nie umarło i wyzdrowiało. Lilia dzierży gałązkę z tego właśnie drzewa i gdy się nią zamachuje, no okej, może zrobić ci siniaka, ale również rozsypuje ona pyłek, którym, co ciekawe, sama się czasem zaatakuje i zaczyna psikać i kichać, więc po starciu z Q Lili, lorowo oczywiście, pójdziesz spać maksymalnie z siniakiem.
<laughs> Tak, wzajemnie.
Piąteczka Ivern, taki ala dziadek Lili, co ciekawe. Lilia jest lękliwa i nie znamy przypadku, aby była w lore agresywna, a Ivern to już w ogóle co innego. Nie tyle co nie jest on agresywny, ale w ogóle przemocy nie używa, a jeżeli już musi użyć swojej siły, to ogranicza jej do maksymalnego minimum. Nawet w stosunku do ludzi, którzy niszczą przyrodę, co ma swoje potwierdzenie w lore. Nawet takim ludziom pomaga. Jeżeli coś im się stanie oczywiście. Zatem poza stokrotką de facto jego skille historycznie nie byłyby aż tak groźne. Mogłem wziąć tutaj W, czyli krzaczki oczywiście, ale wydało mi się to zbyt oczywiste, dlatego wziąłem Ivernowe spętanie na Q. Lorowo ta umiejętność związałaby cię, jasne, dałoby się coś poczuć, ale byłby to co najwyżej lekki ból. Tak bardzo sympatyczny jest Ivern, co oczywiście nie znaczy, że jest on słabym bohaterem, gdyż jego moc jest całkiem pokaźna, tyle że wykorzystuje on ją do bardziej szlachetnych celów.
Wylałeś mi piwo!
Na podium nie znalazło się W Gragasa. Wiemy, że bohater nie może się upić, choć próbuje i próbuje, no po prostu nie potrafi tego zrobić. Jest on karczemnym zabijaką, zatem w karczmach czy tawernach czasem wszczyna bójki albo po prostu w nich uczestniczy. I okej, ja bym nie chciał z takim facetem zmierzyć się 1v1, ale jego W, jeżeli by tak zastanowić się, co by robiło w lore, to Gragas bierze łyka ze swojej beczki, aby poczuć procentową adrenalinę, ewentualnie gdzieś tam do trunku dostaje się jakaś moc prawdziwego lodu, choć nic o tym nie wiemy, bo rola prawdziwego lodu w jego beczce ma służyć tylko za chłodzenie trunku, ewentualnie za to, aby ten trunek się nie kończył, bo taka sytuacja w lore nie tyle nawet związana z Gragasem, ale ogólnie wystąpiła. To myślę, że dobrym określeniem byłaby właśnie taka procentowa adrenalina, która określałaby i definiowała to, że Gragas uderzałby kogoś beczką po prostu trochę mocniej.
Takie uderzenie byłoby na pewno bardzo bolesne, ja nie mówię, że nie, ale sama jego siła nie wynikałaby z samej umiejętności pod klawiszem W, a z samej już siły bohatera. Jeżeli odjąć by de facto podstawową siłę bohatera, a siłę, którą uzyskałby po wypiciu swojego trunku, myślę, że przyrost mocy nie byłby zbyt duży.
W tę stronę ku przygodzie!
Miejsce numer 3, umiejętność pod klawiszem E, Nunu i Willumpa. Tak, Yeti są bardzo potężni i związani z magią. Spotkanie z kulą toczoną przez Willumpa prawdopodobnie nie byłoby dla nikogo przyjemnością, tak jak ugryzienie, ale mamy ten jeden skill, który polega na rzucaniu przez Nunu śnieżkami. De facto nie w 100%, ale ta sytuacja ma potwierdzenie lorowe. Ponieważ na czym polega to poparcie? Gdyż przyjaźń duetu rozpoczęła się od takiej właśnie bitwy na śnieżki. I myślę, że dostanie śnieżką nawet w twarz od dziesięciolatka nie jest czymś najgorszym, co mogłoby nas na Runeterze spotkać.
Gogle? Tylko do czytania.
Drugi stopień podium to medytacja Mastera Yi pod klawiszem W. Tutaj kończą nam się umiejętności, które miałyby zrobić krzywdę oponentowi. Zaraz zapytacie, gdzie W Dravena w takim razie, czy W Teemo, ale przypominam, że brałem skille, które w miarę logicznie da się wytłumaczyć pod kątem lorowym i gdzieś w fabule League of Legends, no te skille albo chociażby ich takie przesłanki czy przebłyski występują. Wracając, medytacja w grze służy Masterowi Yi za oczywiście podleczenie się czy redukcję nadciągających obrażeń, co często graczom tej postaci ratuje po prostu życie. W lore jednak Yi nie wchodzi tak od razu w stan medytacji, w młodości nawet zajmowało mu to o wiele dłużej niż innym adeptom Wuju i ta czynność służy raczej wyciszeniu się i odosobnieniu myśli i nie jest ona czymś, co master chciałby używać w walce. Zatem myślę, że jest to całkiem sensowne drugie miejsce.
Powrócę silniejszy.
No okej, tutaj naprawdę nie mogłoby być inaczej. W, czyli jedzenie pomarańczek przez Gangplanka. Oczywiście w grze pomarańczki są super owocami, które wyratują cię z największych opresji, nawet jeżeli będąc piratem zostaniesz uwięziony przez wszystko co możliwe na Runeterze, lecz pomarańczki w lore również występują. Znaczy, może źle to ująłem. Oczywiście, że występują, ale mają swoją rolę przy Gangplanku, jak i nawet w samym Bilgewater. Otóż na statku GPK jest specjalna osoba w załodze odpowiedzialna za dbanie o zdrową dietę reszty załogi i rozdaje ona pomarańczki piratom.
Gangplank nie raz, nie dwa jadł pomarańczkę, co ciekawe jest takim kozakiem, że jadł ją nawet ze skórką, ale tutaj muszę was zadziwić. Te owoce w lore nie mają magicznego efektu klęzowania z efektów kontroli tłumu, a są zwykłymi pomarańczkami. Tym słodkim akcentem kończymy dzisiejszy materiał. Dziękuję pięknie za obejrzenie, trzymajcie się i do następnego filmu. Cześć!